Welcome to OpenTX.
Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek serii Radiomaster TX16S. Zaczynając serię, pomyślałem, że warto rozpocząć od pokazania całej aparatury. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem, jest odcinek idealny właśnie dla Was. Będziecie widzieli dokładnie, co jest gdzie, czego możecie się spodziewać, jakie ustawienia możecie potencjalnie zaprogramować. Dość gadania, bierzemy się do roboty. Zapraszam do materiału. Z lewej strony mamy cztery guziki menu, z prawej strony mamy obrotową rolkę, która jednocześnie jest enterem. Dookoła gimbali mamy przełączniki, które są offsetami. Przepustnica, yaw, pitch i roll. Jeszcze raz offsety. Wyraźnie słyszymy kliki i wibracje. Wibracja informuje nas o tym, że jesteśmy idealnie wycentrowani. U samej góry mamy dwa potencjometry. Lewy nie jest przypisany do niczego, prawy od samego początku przypisany do regulacji dźwięku. Dwa duże przełączniki, lewy dwustopniowy, prawy tak zwany momentary switch, czyli klikamy, a on sam wraca. Ma tylko jedną pozycję zadaną. Reszta przełączników to tak naprawdę dwustopniowe, trzystopniowe, SC, SD, SR i tak dalej, i tak dalej. Może przejdźmy teraz do menu. Klikamy w górny lewy guzik Sys. Przechodzimy od razu do menu Tools, czyli narzędzia. Tutaj tak naprawdę widzimy wszystkie ustawienia modułów wewnętrznych, zewnętrznych. Jeżeli mamy na przykład Crossfire, możemy go tutaj przez to menu skonfigurować. W kolejnym menu widzimy zawartość karty. Czasami jest to naprawdę przydatne. Możemy podejrzeć jakieś zdjęcie, w którym miejscu, jak się nazywa, czy też wgrać jakąś część oprogramowania. Kolejne menu to typowo ustawienia samej aparatury, począwszy od ustawienia daty, godziny, podświetlenia wyświetlacza, głośności dźwięków, czy też kalibracji samej baterii. Przy tej wartości Power Off Delay zatrzymamy się na chwilę, ponieważ jest bardzo interesująca. Na pewno każdy z Was boi się, że przez przypadek może wyłączyć swoją aparaturę jednym klikiem. Ta zwłoka tutaj mówi nam, jak długo musimy przytrzymać guzik, aby wyłączyć aparaturę. Ustawiając na 2 sekundy, myślę, że jesteście bezpieczni. Nie ustawiajcie na 0, bo jednym klikiem od razu wyłączycie aparaturę.
Oprócz tych ustawień widzimy jeszcze strefę czasową, ustawienia kraju, defaultowo mamy angielski, język lektora oraz jednostki. Ja mam metryczne, bo takimi się w Polsce posługujemy. I w ostatniej linijce mamy flight mode. Ja latam na dwójce, wy wybierzcie takie, jakie używacie. Są cztery. Kolejnym menu jest Global Functions. Tutaj możemy przypisać sobie specjalne funkcje, ale o tym później zrobimy dedykowany odcinek. Dalej mamy opcję trenera. W przedostatnim menu mamy wylistowane wszystkie hardware'owe przełączniki, guziki, wszystko co tutaj w aparaturze siedzi. Również tutaj znajdujemy pozycję do kalibracji baterii. Podczas pierwszego uruchomienia zawsze warto tutaj skalibrować sobie baterię. Czy napięcie na multimetrze sczytane z baterii jest takie samo jak tutaj. Będziemy mieli pewność, że nasz odczyt jest zawsze właściwy. W ostatnim menu widzimy wersję oprogramowania OpenTX, przydatne podczas aktualizacji. Przejdźmy może teraz do menu modeli. W tym celu klikamy prawy górny srebrny guzik MDL. Pierwsza zakładka to ustawienia modelu. Mamy tutaj nazwę modelu, zdjęcie modelu, liczniki czasu i tak ogólnie mówiąc ustawienia samego modelu, jego interfejsu oraz komunikacji modelu z aparaturą. Kolejna zakładka to Heli Setup. Jeżeli się nie mylę, jest to głównie zakładka dla helikopterów. Kolejną zakładką są Flight Modes, a zaraz za nią inputy. W tej zakładce ustawiamy funkcje naszych przełączników. Na samym początku są one w ogóle nie przypisane, musimy my wprowadzić większość ustawień według naszych preferencji. Kolejną zakładką są miksery. W tym menu możemy przypisać jednemu przełącznikowi kilka funkcji, bardzo przydatne. Dalej mamy outputy. Tu wyświetlają się pozycje naszych przełączników. Przełączając widzimy, w jakiej pozycji się znajduje i czy działa prawidłowo. Dalej widzimy krzywe. To już bardziej zaawansowana funkcja. Dalej mamy Global Variables. Tutaj grupujemy swoje ustawienia, które mają te same parametry. Logical Switches, Special Functions, Custom Scripts, a na samym końcu telemetria.
Może teraz przejdźmy do menu wyboru modeli. W tym celu klikamy rolkę, przytrzymujemy ją chwilę i pojawiają nam się opcje do wyboru. Klikamy Model Select. Pojawia nam się tutaj nowe menu z wszystkimi modelami. Aby wybrać model, klikamy raz jeszcze i zaznaczamy Select Model. Model został prawidłowo wczytany. Na szybko spróbujemy wczytać drugi model. Jak widzicie, to bardzo proste. Ostatnim menu, które Wam dzisiaj pokażę, jest menu ustawień wyświetlacza. Klikamy w dolny guzik z opisem Tele. Widzimy tutaj ustawienia widgetów, zakładek, kolorów, ale o tym osobny odcinek, bo naprawdę można tutaj dużo rzeczy zrobić. No nic, chyba na tyle. Przeszliśmy przez wszystkie menu. Mam nadzieję, że rozwiałem Wasze wątpliwości, pokazałem większość funkcji. I teraz tak naprawdę wybór należy do Was. A jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy poniżej. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, zostawcie lajka, pomoże mi to w rozwoju kanału. Każda subskrypcja jest równie cenna, także pomóżcie mi, kliknijcie w ten czerwony guziczek. Do zobaczenia!